Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Zarabiacza. Niektórzy zastanawiają się, czy robić w ogóle którąkolwiek z tych misji. Niektórzy zastanawiają się, jak zrobić na przykład tego sztuga pierwszego, bądź też jak to będzie z misjami na koncepta. A tutaj pojawia się taki na przykład Czesław PLL, znany już z mojego kanału, wielokrotnie pokazywany, i nagle wypada z niczym innym jak takim oto pięknym czołgiem T55A. Powiedzmy sobie szczerze, trzeba być niezłym no-life'em, żeby już zrobić takiego właśnie ślicznego, pięknego meda. Powiem szczerze, bardzo mi się on podoba, jest rzeczywiście bardzo ciekawy, bardzo ładny, bardzo przypomina właśnie T54 i można powiedzieć, że ma więcej jego plusów, aniżeli minusów zawarte. Dodatkowo jeszcze ma celniejszą lufkę i jak widać naprawdę może być to bardzo ciekawa zabawka. No trzeba niestety tu dużo czasu spędzić na tym, żeby go wziąć, nie to, że wygrindować, wyekspić, ale zdobyć, ponieważ no niestety te wszystkie misje kosztują trochę zdrowia, kosztują dużo czasu i niestety same się nie zrobią. Zobaczmy tak, pocisk przeciwpancerny 100, to jest normalna setka, oczywiście 320 uszkodzeń, 201 penetracji. Standardowy tak jakby penetracja dla niemieckiej dział, bo oczywiście jest to niemiecki pojazd. 320 uszkodzeń i 330 jeśli chodzi o kwestię penetracji, natomiast na HEK 50 i 420 uszkodzeń. Trudno mi powiedzieć dokładnie, bo powiem szczerze, że nie, na wiki nie ma dokładnych danych aktualnych, jeśli chodzi o ten czołg, jeśli chodzi o kwestię jego parametrów. Natomiast nie chciałem się posiłkować tym, co było na FTR-ze bądź też u Domina, dlatego też nie będę wam więcej mówił na razie na temat tego czołgu, jeśli chodzi o jego parametry, natomiast skupimy się raczej na tym, co kolega Czesław tutaj zrobił w tej bitwie. Jak widać, bardzo, bardzo odważnie, bardzo agresywnie pojechał do przodu. Już go pokarał tutaj ISU raz i to dosyć sowicie, bo za 780, no to musiało boleć rzeczywiście. Ale no cóż, czy kolega Czesław raczej znany jest z tego, że nie kampi, tylko jedzie do przodu i walczy z tymi czołgami, które ma przeciwko sobie. Oczywiście, tak jak mówiłem wielokrotnie, jest to też równie dobrze dziecko szczęścia, dlatego też artyleria, jak widać, go ignoruje trochę i niestety to dla artylerii się troszeczkę źle kończy zwykle.
Zobaczcie, fantastyczna celność tego działa na ponad 400 metrów. Wchodzi wszystko. Oczywiście możemy powiedzieć, że radzieckie działa również są celne, ponieważ zwykle jest tak, że nawet z tych dział o bardzo niskiej celności, o papierkowej, też wszystko wchodzi. No dobrze, 2000 damage już kolega tutaj Czesław nastukał. Do tego ma 3 fragi i jedzie dalej niszczyć. To jest pojazd tak naprawdę specjalny, to nie jest pojazd, to nie jest zarabiacz. Ja go tutaj wrzuciłem do tej kategorii ze względu na to, że no tutaj mi najlepiej pasował. Do kategorii łowcy skarbów owszem, również dobrze by się nadawał. Z tym, że wolałbym, w większości mówię, łowcy skarbów raczej są lepiej widziani z widzami, z osobami, które zrobiły tę bitwę, dlatego wolałbym ją wtedy komentować razem z Czesławem. A jako że wiecie doskonale, że Czesław do rozmownych, jeśli chodzi o moje filmiki, nigdy nie należał, no to dlatego też wrzucam to do zarabiaczy. Na pewno ten pojazd bardzo się przyda tym, którzy lubią niemieckie medy i na przykład nie bardzo chciałyby kupować sobie Panterę 8.8, tą nową, która dopiero teraz weszła w tym patchu. Powiedzmy sobie szczerze, przy jej matchmakingu, przy jej jakby parametrach, lepiej sobie właśnie byłoby kupić coś innego. Dlatego tutaj mamy takiego ładnego właśnie ślicznego meda. Bardzo ładnie to wszystko pracuje, zobaczcie, jak ładnie pracuje zawieszenie. Tutaj wszystko jest już zrobione naprawdę na tip-top. Że chłopcy postarali. 3230, 3232, o, taka ładna liczba. I zobaczymy, jak dalej. No dobra. O, tutaj widzę, że Czesław się kombinatora zabawił. Zastanawiał się, czy 416, czy może coś innego. A teraz pocisk goldowy i T95 zniszczona. Oczywiście T95 jest bardzo trudnym przeciwnikiem, ale można sobie wziąć i ją... Ała, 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 ała. Można ją zniszczyć, dzięki temu jednego naprawdę groźnego przeciwnika będzie mniej. 33,66, taka liczba w tym momencie widnieje, jeśli chodzi o uszkodzenia. Czyli 3366 i 6 fragów. Nasza drużyna tutaj w dalszym ciągu jednak jedzie walczyć i bardzo dobrze, chwała im za to, niech nie spoczywają na laurach, niech walczą z tymi przeciwnikami do samego końca. No dobra, następny zniszczony 12 do 5. I jedziemy dalej.
Arta, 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 arta. O tak, to jest jakby... No i bardzo ładnie. Przepiękny strzał, ponad 500 metrów, wszystko wchodzi. Naprawdę ten czołg wydaje się być niesamowicie ciekawym, niesamowicie dobrym, jeśli chodzi o kwestię jakby do gry, ze względu na to, że no, jak widzicie, wszystko wchodzi, wszystko trafia. Szybki czas reloadu, naprawdę ładnie to wszystko wygląda. Au! <laughs> Ładnie wycofał. W ostatnim momencie już go chciał staranować, ale niestety mając 78 HP skończyłoby się dla niego to bardzo niedobrze. Dlatego też w odpowiednim momencie po prostu zatrzymał swój pojazd i dobrze to dobrze zrobił. 4447. Szkoda, że o te 3 HP nie zabrał mniej temu przeciwnikowi. I wtedy byłoby ładnie same czwóreczki. 8 fragów już w tym momencie, czyli medal Radleya Waltersa już jest zapewniony, ale kolega Czesław nie spoczywa na laurach, jedzie dalej niszczyć. Tak, dokładnie. Obawiając się chyba tego, żeby ten T54E1 jakimś dziwnym strzałem z półobrotu nie zniszczył go, dlatego też widzę, że objeżdża na spokojnie. O dobra, teraz zniszczył sobie jemu osłonę, czyli ten budynek. Dobra, jeszcze jeden strzał i niestety już nie. Nic się nie udało. Także widzicie, do czego jest zdolny ten czołg. Naprawdę powiem szczerze, jeżeli ktoś robi tą misję, jeżeli ktoś jest na jakimś etapie takim dosyć już poważnym, no to rzeczywiście, o ile sztuk jest rzeczywiście taki bardzo przeciętny, w porównaniu do standardowego sztuga jest, że tak powiem, poniżej jego, jest gorszy od sztuga normalnego. Koncept jest zupełnie czołgiem jakby, który jest, takiego czołgu w ten sposób zrobionego nie ma w grze. Oczywiście mamy ten T28 normalny, ale tutaj mamy odrobinę inaczej zrobiony, twardszy przód, jednocześnie świetne wychyły działa na boki i naprawdę jest to też ciekawy czołg. Natomiast T55A jak na razie wydaje się być chyba najciekawszą jakby propozycją z tych wszystkich czołgów. I zobaczymy. Każdy wiadomo, że będzie mógł sobie zrobić ten czołg. Nie mamy żadnego jakby ograniczenia. To jest fajne właśnie, że nie mamy żadnego ograniczenia, jeśli chodzi o czas. Nie musimy się sprężać, że mamy na przykład od tego do tego i musimy to zrobić, bo inaczej nam wszystko przepada. Nie, mamy ochotę, mamy czas, to robimy sobie misję i robimy to w ten sposób, że bez żadnego jakby spinania się, bez żadnego pośpiechu robimy sobie to tak, jak nam pasuje. Dobrze, MK Radley Walters, duży kaliber oraz specjalista. Jak widzicie, 4771 damage, 8 fragów, 1419 jeśli chodzi o exp. Jak widzicie, najlepszy z całej drużyny. Być może ten med potrafi dużo więcej, bo wiadomo, że T54 naprawdę ludzie wykręcają niesamowite wyniki, ale jako pierwszy na moim kanale, pierwszy raz, bo nie liczę tego, jak ja nim grałem na serwerze testowym, ale jako pierwszy Czesław rzeczywiście już wybił się ponad przeciętność. Jak widać, zarobki, tak jak powiedziałem, nie jest to zarabiacz, tylko jest to pojazd do ekspienia załogi. Stąd też i przy takim damage'u dodatkowo jeszcze, zobaczcie, 2629 z asysty. To przy takim normalnym zarabiaczu to już byłaby kwota naprawdę potężna, to już byłoby w granicach 150 tysięcy. Tutaj mamy tylko 80, dodatkowo jeszcze po odliczeniu tego, ile kolega Czesław strzelał z Golda, no niestety to już się kończyło, tych pocisków nie ma kto wie ile, więc kończyły się zwykłe, więc przełączył się na pociski goldowe, dlatego wyszło aż 76 na minusie za same pociski, dodatkowo jeszcze za materiały eksploatacyjne wyszło minus 15 tysięcy. Ale tak jak powiedziałem, najważniejsza rzecz, czyli exp dla załogi 2128 razy 2, czyli wyszło całkiem nieźle. Szykuje nam się naprawdę fajna zabawka. Tak jak powiedziałem, ja będę powoli do niego szedł, bez żadnego spinania się, bez żadnego jakby ciśnięcia na siłę, bo jeżeli ciśniemy na siłę, to niestety zwykle to nie wychodzi. Tego Wam życzę, tutaj, żebyście szybko, jakoś bezboleśnie przechodzili niektóre misje, bo niektóre są naprawdę trochę trudne, trochę jakby nie, albo fartowne, albo w jakiś taki sposób zrobione, że czasem nie zalicza. Ale życzę Wam, żeby Wam to ładnie, szybko szło. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.